W ramach programu wyrównywania różnic między regionami Bez barier otwarci na świat Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych Powiat Wałbrzyski zakupił nowy samochód do przewozu podopiecznych dla specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Nowym Siodle. Członkowie zarządu, starosta Krzysztof Kwiatkowski, wicestarosta Iwona Frankowska i członek zarządu Bogusław Uchmanowicz przekazali na ręce dyrektor ośrodka samochód marki Renault Trafic, który otrzymał wdzięczne imię Malwinka. PFRON dofinansował zakup auta w kwocie ponad siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Resztę ze środków własnych dopłacił powiat. Łączna wartość zakupionego samochodu to ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. Jednocześnie samochód Renault Passenger z dwa tysiące trzynastego roku, używany dotychczas przez ośrodek szkolno-wychowawczy w Nowym Siodle, został przekazany do Centrum Obsługi Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych w Nowym Siodle i będzie służył dzieciom z domów dziecka prowadzonych przez powiat wałbrzyski. Auto otrzymało imię Amelka. Życzymy bezpiecznych wyjazdów.